Umiłowani wierni czciciele Najświętszej Maryi Panny, w to święto zwiastowania, w którym przeżywamy początek życia Bożego pośród nas, bo to przecież dziś Bóg stał się człowiekiem, bo to na te słowa klękamy za każdym razem w świętej liturgii. Dzisiejszego dnia po raz kolejny Ojciec Święty Franciszek jako papież próbował poświęcić Rosję Niepokalanemu Sercu Maryi. Słowo poświęcenie i słowo Rosja padło w tekście przygotowanym przez Stolicę Apostolską. Wierzymy i modlimy się także o to, by intencja papieża, jak i wszystkich biskupów również była zgodna z wolą Najświętszej Maryi Panny. My, odpowiadając na to wezwanie, aby mieć pewność, że czynimy to, czego pragnęła Najświętsza Matka, Najświętsza Maria Panna w Fatimie, posłużyliśmy się dzisiaj o godzinie siedemnastej słowami naszego założyciela, arcybiskupa Lefebvre'a, który również prosił Najświętszą Maryję Pannę przed wielu laty w Fatimie, aby na tyle, na ile może, bo przecież my nie reprezentujemy wikariusza Chrystusowego na ziemi, ale na tyle, na ile może, przyjęła naszą modlitwę i zapewniła nam pokój Chrystusa na ziemi poprzez, jak to Matka Boża Najświętsza Maria Panna w Fatimie mówi, poprzez nawrócenie Rosji, powrót tych wszystkich, którzy w schizmie odłączyli się od Kościoła, by nie rozszerzały się stamtąd wszelkie błędy, które zatruwają cały świat i są także i dziś przyczyną tych wszystkich konfliktów i cierpienia niewinnych. Drodzy wierni, my jednak chcemy dzisiaj w dzień zwiastowania Najświętszej Maryi Pannie odpowiedzieć sobie na to pytanie, dlaczego tak bardzo Kościół, tak bardzo Syn Niepokalanej od zawsze kazali nam uciekać się w sprawach najważniejszych do Najświętszej Maryi Panny. Drodzy wierni, uciekać się do Najświętszej Maryi Panny w sprawach najważniejszych to nie jest tylko kwestia objawień w Fatimie. To jest przecież historia całego świętego Kościoła, który przez wieki to czynił, który wiedział, że to w jej sercu jest ratunek, a nie w przyjeździe jakiegoś prezydenta, który na swoich dłoniach ma krew niewinną, który swoją postawą przeczy temu, co mówią usta, gdy porównuje się do człowieka, który którego określamy mianem katolika. Nie tam szukamy nadziei i nie tam szukali przez wieki nadziei, czyli nie w rządcach tego świata ci, którzy wiedzieli, kim jest Najświętsza Maryja Panna. Tylko w niej znajduje się ratunek, w jej niepokalanym sercu. I to, drodzy wierni, że to przekonanie w Kościele jest od wieków, mówią nam nie tylko dogmaty, ale prosta wiara ludu, która szczególnie wyraża się w sztuce, która odzwierciedla tę właśnie prostą wiarę, sensus fidei, zmysł wiary ludu Bożego. Dlatego, by pokazać i zachwycić się na nowo tym wstawiennictwem niepokalanej dziewicy w niebie i potęgą jej serca, rozważmy dzisiaj trzy atrybuty, które gdy prześledzimy scenę zwiastowania Najświętszej Maryi Pannie w historii chrześcijańskiej, katolickiej ikonografii, będą bardzo często się powtarzać. Te trzy atrybuty są dowodem na to, że miłość Boża, która jest tak blisko nas, wszystko może zwyciężyć, bo jak mówi dzisiejsza Ewangelia, to dla Boga nie ma nic niemożliwego, a nie dla mocarzy tego świata. To dla Boga wszystko jest możliwe i tylko On jest w mocy dać nam to, o co się dziś modlimy. Nie układy polityczne i nie nasze ludzkie wysiłki. Jakie są to atrybuty? Małżeńskie łoże bądź małżeńska komnata, włóczka wrzeciono bądź kołowrotek i jednorożec. Małżeńska komnata. Gdy wpatrzymy się w ikony, obrazy, gdy Archanioł Gabriel przychodzi Najświętszej Maryi Panny, często w tle zobaczymy łoże bądź całą komnatę. To jest, drodzy wierni, nic innego jak świadectwo tego, że właśnie dziś, w to święto, dokonało się to prawdziwe zjednoczenie nieba z ziemią. Oto zaczyna się historia miłości Chrystusa do Jego Kościoła, miłości opisanej w Księdze Pieśni nad Pieśniami. Jeśli Bóg stwarza cały świat, to On swoją istotę, to kim jest, odbija w tym swoim dziele stwórczym. Dlatego też w miłości małżonków, którzy jednoczą się poprzez sakrament, który zewnętrznie wyraża się poprzez ich zjednoczenie cielesne dla poczęcia dzieci, jest tylko przejściowym obrazem, bytowaniem tutaj na ziemi jakże wielkim i szlachetnym, ale jednak tylko czasowym, aby zrozumieć to zjednoczenie, jakie Bóg dokonuje z miłości do swojego rodzaju, do swojego stworzenia, do rodzaju ludzkiego, gdy jednoczy się z nim właśnie poprzez Najświętszą Maryję Pannę.
Stąd tam jest to łoże, znak owego zjednoczenia, znak niewyobrażalnej miłości, oblubieńca i oblubienicy. To łoże również świadczy o wielkiej tajemnicy, o wielkiej i pięknej, szlachetnej intymności, skromności tego aktu, który dokonywał się w tym małym nazaretańskim domku. Natomiast Najświętsza Maryja Panna bardzo często trzyma podczas zwiastowania, bądź przy niej stoi kołowrotek włóczka wrzeciono. Dlaczego? Dlatego, że jak mówi nam święta tradycja Kościoła, a jest to potwierdzone w liturgii Kościoła, dwudziestego pierwszego listopada obchodzimy święto ofiarowania Najświętszej Maryi Pannie do, w świątyni. Jako mała dziewczynka Matka Boża została oddana na służbę świątyni. Mamy dokładne opisy tego w tak zwanych apokryfach, które nie są natchnionymi tekstami, ale które często poprzez przekazy ustne i wyobraźnię ludzką uzupełniają to, czego nie znamy. I trzeba oczywiście tam mieć roztropność czytając je, ażeby odsiać to, co prawdą jest, a to, co dodała ludzka wyobraźnia. Niemniej, jeżeli coś jest potwierdzone liturgią, starożytną liturgią Kościoła, a to święto jest jak najbardziej starożytne, bardziej obecne we wschodniej liturgii, bardziej uroczyście obchodzone, to tym bardziej, drodzy wierni, jesteśmy pewni, że to wydarzenie miało miejsce. Jesteśmy tego pewni. A po co takie małe dziewczynki były ofiarowywane na służbę w świątyni? Po to, ażeby w świątyni zajmowały się najszlachetniejszymi czynnościami, które mogły się zajmować tylko najbardziej niewinne istoty. Takie małe dziewczynki, młode dziewczyny czyniły, plotły, wyszywały, przygotowywały szaty kapłańskie, a najszczególniejszą rolą, wyróżnieniem, wybraniem było tkanie zasłony przybytku. Zasłona przybytku w świątyni jerozolimskiej to zasłona, która oddzielała najświętsze z najświętszych miejsc od reszty świątyni. Za tą zasłoną mówiono, że przebywa chwała Jahwe. Za tą zasłoną przechowywano najcenniejsze tego dowody, czyli Arkę Przymierza. Za tą zasłoną składano i oddawano cześć Panu Bogu tylko jeden raz w roku w żydowskie święto zwane Dniem Przebłagania, w którym Żydzi przepraszali za grzechy Boga, jednali się z Bogiem i z bliźnim.
Właśnie w tym dniu kapłan Zachariasz miał składać ofiarę z krwi i ofiarę kadzielną w tym wyjątkowym dniu, w którym sam wchodził do świętego przybytku i mógł odsłonić tę zasłonę w tym właśnie dniu. Nie bez powodu objawił mu się anioł i powiedział o tym, o czym słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, że jego żona będzie miała dziecię wraz z nimi, to będzie Jan Chrzciciel. To właśnie w tym dniu. I drodzy wierni, Najświętsza Maryja Panna według tradycji była tą, która jako mała dziewczynka zajmowała się tkaniem zasłony przybytku. I dlatego to w scenach zwiastowania jest przypomniany ten fakt z jej dzieciństwa, ażeby powiedzieć, że owym przybytkiem staje się ona sama, a tą nową zasłoną jest jej ciało. Ona staje się miejscem najświętszym, miejscem przebywania chwały Bożej i jej ciało, jej osoba, jej niepokalane, niczym nieskażone ciało jest właśnie przysłonięciem tego, co za chwilę objawi się na całym świecie. Drodzy wierni, to nam mówi o tym, że owa miłość jest bardzo blisko nas poprzez to zjednoczenie, ale żeby głębiej jeszcze zrozumieć to, dlaczego ten symbol towarzyszy Najświętszej Maryi Pannie w momencie zwiastowania, musimy pobiec do krzyża, ponieważ to tam zapisano, że gdy Chrystus na krzyżu umierał, to owa zasłona rozdarła się na dwoje. To miłość Boża została objawiona światu. To Bóg powiedział ostatnie słowo, kim jest, że oddaje życie za marnych grzeszników. Drodzy wierni, tam rozerwała się zasłona przybytku. Ale zasłona przybytku, gdy rozdzierała się w momencie śmierci Chrystusa, była już tylko figurą tej zasłony, którą stała się Najświętsza Maria Panna i jej niepokalane serce. Właśnie w tym momencie, gdy Chrystus na krzyżu umierał, to jej serce jeszcze bardziej rozdarło się z bólu i cierpienia, aniżeli owa zasłona. To był tylko symbol tego, co dokonało się w jej duszy. I przez wzgląd na jej wielkie współcierpienie z Chrystusem, Pan Bóg ma dla nas litość. Do tej, do tego miejsca te zasłony rozchylano w dniu przebłagania za grzechy i pojednania z Bogiem i bliźnim.
Przebłaganie za nasze grzechy i pojednanie z Bogiem i bliźnim dokonało się na krzyżu, ale przez zgodę Maryi i przez to, że pozwoliła rozedrzeć swoje serce, stając się pod krzyżem naszą Matką z miłości do każdego z nas. Drodzy wierni, a zatem jest to prawdziwa miłość, która jest bardzo blisko nas i ta miłość ma w sobie wielką siłę. Dlatego jest trzeci atrybut, który to podkreśla, a to jest jednorożec. Osoby, które mają małą wiedzę, mogłyby się przerazić, wchodząc do Muzeum Narodowego w Warszawie, do działu ze sztuką średniowiecza i widząc, jak na jednym z ołtarzy, na nastawie ołtarzowej jest płaskorzeźba, na której jednorożec spoczywa na łonie Najświętszej Maryi Panny. Co niektórzy przejęci bardzo różnymi okultystycznymi znakami, bojący się ich aż nadto, zaczęliby może doszukiwać się tutaj jakiegoś okultyzmu, bo przecież jednorożec jest znakiem, który jest związany, rzeczywiście jest związany z tą nieczystą diabelską sferą. Ale tak jak i inne symbole, na przykład tęcza, taki ten został nam ukradziony. My natomiast nie mamy czego się wstydzić, a przede wszystkim czego obawiać. Jednorożec bowiem, jak to opisuje chociażby nauczyciel świętego Tomasza z Akwinu Albert Wielki, był symbolem dwóch rodzajów sił. Z jednej strony jego ryk niezwyciężony był tak potężny, że przerażał, a zatem jednorożec uosabiał wszelkie nieokiełznane siły, które prowadziły do cierpienia, do bólu, do strachu, do przerażenia. Zatem jednorożec mógł nawet być utożsamiany ze złem bądź jego konsekwencjami. Jednorożec był również zwierzęciem, jak pisze Albert Wielki, nieokiełznanym. Nie dało się go, oczywiście mamy tutaj cały czas do czynienia z mitycznym wyobrażeniem jednorożca, nie dało się jego okiełznać, to znaczy, jeśli miał się oddać w ręce tych, którzy na niego polowali, to własnym rogiem przebijał swe serce, ażeby nie oddać się żywym. Nie mógł sobie tak szlachetne zwierzę, jakie uważano, iż, jakim uważano, iż był jednorożec, pozwolić sobie na oddanie się w ręce myśliwych. Ale jednorożec to również symbol piękna, czystości, niewinności, symbol siły, której nie da się tak łatwo zdobyć, która wymaga wielkiego wysiłku i która jest bardzo wyjątkowa. I starożytne, mityczne legendy mówiły o tym, iż myśliwi, chcąc zdobyć to niezwykłe zwierzę, na ponętę dawały, dawali dziewicę, której przewspaniała woń i wyjątkowość, czystość wabiła to czyste zwierzę.
I tylko i wyłącznie dziewica była w stanie okiełznać te wszystkie siły, które symbolizowało to zwierzę. Dlatego w średniowieczu Najświętsza Maria Panna do Soboru Trydenckiego, bo dopiero Sobór Trydencki nieco ustosunkował się negatywnie do tego wizerunku z tego powodu, iż rodził on niewłaściwe skojarzenia teologiczne, chociaż sam w sobie nie był niczym złym w tamtym czasie, jednak odchodzono od tego przedstawiania Najświętszej Maryi Panny, niezupełnie, ale jednak w każdym razie ten jednorożec na łonie Najświętszej Maryi Panny oznacza jej wielką siłę, niewyobrażalną siłę. Do tego, drodzy wierni, mamy takie przedstawienia w sztuce sakralnej, kiedy Archanioł Gabriel jako myśliwy nagania owego jednorożca w łono Maryi, bowiem ów jednorożec miał symbolizować Chrystusa. Jego jeden róg miał symbolizować jedno królestwo, jedną potęgę, jednego Boga i jeden cel, jaki Pan Bóg ma, przychodząc tutaj na ziemię. I to dla tego celu ów jednorożec miał być, wejść w łono Najświętszej Maryi Panny jako ten symbol Chrystusa. A zaganiał Archanioł Gabriel owego jednorożca z czterema psami, a na ich obrożach bardzo często były napisane słowa miłosierdzie, prawda, Sprawiedliwość i pokój. To cztery psy, które zaganiały owego jednorożca. I właśnie tu powstał błąd, o którym mówiłem w ramach Soboru Trydenckiego, bowiem niektórzy mówili, iż ten obraz świadczy o tym, że Chrystus był zmuszony do wcielenia. Nie, nigdy Bóg do niczego nie był przymuszony. Ale ten obraz jak najbardziej mówi o tym, przez co był przynaglony, przez co był pośpieszony, przez miłość, która realizuje się za pomocą tych czterech aktów, poprzez danie miłosierdzia człowiekowi, czyli okazanie mu łaski. Bóg okazuje mu łaskę, bo objawia mu także prawdę o nim, że jest grzesznikiem, bez Boga nic nie może. I to wcielenie jest konieczne, jeżeli z tego prochu, jakim my jesteśmy, cokolwiek ma, drodzy wierni, pozostać. To jest prawda. Bóg jednak, znając naszą nędzę i ograniczenia, w sprawiedliwości daje nam tę możliwość nawrócenia, przylgnięcia, poznania samego Boga i dojścia do chwały wiecznej po to, by osiągnąć pokój. Na zwiastowanie Najświętszej Maryi Pannie święty Bernard z Clairvaux używał do opisu tego właśnie wydarzenia Psalmu osiemdziesiątego czwartego.
W którym czytamy: miłosierdzie i prawda spotkały się, sprawiedliwość i pokój ucałowały się. To jest, drodzy wierni, owa siła Najświętszej Maryi Panny i to, co przynaglało Boga, by ją tę siłą obdarzyć, Jego miłosierdzie, to, że jest prawdą, to, że jest sprawiedliwy i to, że jest dawcą pokoju. Oto ta, która okiełznała jednorożca, oto tylko ta jest w stanie uprosić u Boga oddalenie wszelkich błędów, które wynikają z bezbożnictwa, które wychodzą z bezbożnych rządów, chociażby Rosji, które wychodzą z tej strasznej schizmy podziału Kościoła, jaką jest tak zwane prawosławie. Tylko ona potrafi ujarzmić to wszystko jakowego jednorożca. Drodzy wierni, tak bardzo proszę was, byście często rozważali te tajemnice wcielenia. Jak wielką i bliską jest miłość Boga, która ma siłę czynić wszystko, co niemożliwe. Zobaczcie, jak w obliczu tego małym są te nasze problemy, które na co dzień nazywamy wielkimi. Bowiem jeśli człowiek prawdziwie rozumie, czym jest tajemnica Bożego wcielenia, to zupełnie inaczej przeżywa każdy swój dzień, każdą troskę w obliczu tej tajemnicy. To nie jest jakieś kościelne święto. To tu zaczyna się wszystko i bez tego nie byłoby nic. Dlatego też polski poeta kończy swój wiersz o zwiastowaniu mocnymi, a najkrótszymi chyba słowami na ten temat. Grom, błyskawica, stań się stało, matką dziewica, Bóg ciało. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.